Dobra, teraz jedziemy z następną tematyką. Jest grupa na górze. Na szczycie zobaczcie, tak jak mówiłem, warstwice. Im gęstsze warstwice, tak jak tutaj, tak jak tu, tak, no tutaj już mniejsze nachylenie, to nachylenie zbocza jest większe. Im warstwice są szerzej od siebie, tym jest łagodniej. A więc grupa dotarła i jak schodzimy? W dzień nie ma problemu, zobaczcie, w dzień nie ma problemu. Załóżmy, w oddali widzimy jakieś drzewko lub ewentualnie mamy tutaj następny szczyt. O, następny szczyt, następną górę, na którą idziemy. To co robimy? Określamy azymut na, na to drzewko i, i co? I po prostu widzimy to drzewko i idziemy na to drzewko. Ewentualnie e, określamy azymucik na szczyt góry i ładujemy na górę. Ewentu-, tak jak mówię, ewentualnie na drzewko i ładujemy, ładujemy na drzewko. E, o azymutach jak określać, tak na szybko to e, już mówiłem, także dobrze wiecie. Mm, e, no i co? No a dla przykładu, przypomnijmy sobie. Wiemy, że tu mamy północ, N. Idziemy z północy na południe. Czyli tu azymut na drzewko jaki jest? sto osiemdziesiąt stopni. Oczywiście. sto osiemdziesiąt stopni. sto osiemdziesiąt stopni. Azymut na to y, wzgór, wzgór, ten wzgórek jaki jest? Tu mamy dziewięćdziesiąt, no na pewno jest w przedziale tutaj sto osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni. Ja bym powiedział, że tu jest jakiś azymut sto, sto pięćdziesiąt stopni. Sprawdzimy z grubsza, oczywiście na mapie zrobi się to dokładniej. Spra-, sprawdzimy z grubsza, czyli co? Nasz punkt, nasz punkt i robimy ciach, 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 ciach. Wychodzi no sto sześćdziesiąt stopni. Ile ja tam powiedziałem? sto czterdzieści chyba. sto sześćdziesiąt, nie, sto pięćdziesiąt albo coś koło tego. sto sześćdziesiąt stopni wychodzi azymut na, na tą górkę. I y, sami widzicie, plus minus można na szybko określić azymucik. Czyli na tą góreczkę mieliśmy azymut sto sześćdziesiąt stopni. sto sześćdziesiąt stopni. I mamy określone już e, kierunki. Czyli w dzień jest sprawa prosta. Widzimy, schodzimy, widzimy gdzieś na dole drzewko, schodzimy do tego drzewka, stajemy za tym drzewkiem, namierzamy się dalej. E, tu jednak e, trzeba troszeczkę uważać, jeśli namierzamy się na drugą górkę, która jest daleko i jej w pewnym momencie możemy nie zauważyć. Schodząc w dół możemy jej nie zauważyć, dlatego tu e, powinno się już po namierzeniu tych stu sześćdziesięciu stopni, jak mamy tutaj schodząc jakieś drzewko, czy jakiś, jakąś skałę, gdzieś dalej jakaś skała, o, powinniśmy się namierzać na takie pośrednie punkty, po prostu żebyśmy w pewnym momencie się nie zgubili, bo zejdziemy i ten szczyt nie, nie, niekoniecznie będzie widoczny dla nas. A w tych, w tym terenach, w tych terenach, które będziemy, tak będzie właśnie. Także powinniśmy, jeśli nie widzimy, yy, tak jak tu schodzimy z górki i teoretycznie powinniśmy widzieć ten punkt, do którego idziemy yy, cały czas, to jest ok. Jeśli nie widzimy, to w tym momencie trzeba się zacząć namierzać na te pośrednie punkty. I tak to wygląda, tak to wygląda w dzień, jest prosto. Eee, oczywiście e, technika zejścia stromego zbocza, nie schodzimy na wprost, bo będziecie obciążeni, plecaki, e, gnaty, e, to wszystko będzie ciążyło, będziecie zmęczeni, także idziemy oczywiście czym? Trawersikami. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo i dochodzimy do naszego punktu. Pamiętajcie o tym, że jeśli, ok, widzicie to drzewo z każdego miejsca, jest ok, ale jak tego drzewa nie widzicie, schodzicie, to załóżmy, tu drzewo wam zniknęło w tym momencie. Niestety wracamy się z powrotem. Wracamy się z powrotem. Mamy dwóch nawigatorów. E, łapiemy azymut sto osiemdziesiąt stopni, wysyłamy jednego nawigatora, schodzi trawersikiem sobie w dół, zatrzymuje się i czeka. I reszta grupy dołącza, ciach, ciach, jeden za drugim. Oczywiście trawersami, tak? Trawersami, żeby, żeby szanować kości, żeby się nie e, nadwyrężać. I znów jesteśmy dalej, nie widzimy tego naszego drzewka, czyli nie ma sensu robić wszyscy trawersów, bo pamiętajcie, jak zrobicie trawers i Namierzycie się z tego punktu sto osiemdziesiąt stopni, to też będzie sto osiemdziesiąt stopni, tylko przesunięte już o, o ten X. Także dlatego ważne jest, jak stracicie ten punkt, do którego idziecie, e, obierać e, pośrednie punkty. I znów zatrzymaliśmy się, nawigator e, azymut określił, wysłał swojego kolegę, kolega doszedł, zatrzymał. Czyli jak daleko, no też nie może być za daleko, tak żeby nie stracić go z pola widzenia i tak, żeby to taktycznie było uwarunkowane, żebyśmy kolegi samego nie wysyłali za daleko od nas. I pozostali dołączają do kolegi. I tu już kolega widzi drzewo i jest ok wszystko. I zeszliśmy i mamy utrzymany kierunek. To będzie tak, jedna opcja. I w zasadzie, słuchajcie, druga opcja, jeśli chodzi o noc, o noc będzie podobna, bo w nocy to już nie będzie tutaj założenia, że, że, że jak to się mówi, a bo, bo widzę, bo widzę, bo nie będę widział, bo będzie ciemno. Będziemy widzieli jakieś, jak będzie w miarę widno, jakieś sza, sza, wszystko w szarości. Jedno będzie ciemniejsze, drugie jaśniejsze. Krzak nie musi być krzakiem, drzewo nie musi być drzewem. A więc po to jest dwóch nawigatorów. I wracamy do tego, co robiliśmy za dnia. Czyli jak tu się namierzyliśmy, na mapie wiemy, że tu po lewej stronie mamy azymut sto sześćdziesiąt stopni góra. Tu yy, i musimy na tą górę, załóżmy, wejść, czy, te, czy powiedzmy tu na dole mamy, yy, mamy następny szczyt, na który musimy wejść, a zakładamy, że na ten szczyt idziemy sto sześćdziesiąt. Yy, namierzamy się azymut sto sześćdziesiąt i idziemy. I znów pierwszy, ten, który idzie, robi trawersy i drugi nawigator trzyma kierunek. Pierwszy ma na plecach, no tak jak my to robiliśmy, idąc na noktowizorach, lightstick noktowizyjny. Wy będziecie mieli lightsticki normalne, świecące, czyli kolega schodzi, robi trawers, robi trawers po radiu, yy, nawigatorzy będą mieli radia, yy, drugi nawigator mówi stój. I w tym momencie cała ekipa dołącza, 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 dołącza. I znów idzie wyznaczonym sto sześćdziesiąt azymutem, zatrzymuje się i ekipa dołącza, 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 dołącza. W momencie jak... I tu znów namierza się i idzie.
No i podchodzimy pod górę. No jak pod górę, no niekoniecznie trzeba trawersować, ale jak super stroma góra jest, no to, to polecam trawersować, bo szkoda, szkoda się męczyć. Tu oczywiście w pewnym momencie, jak będziecie schodzić, jest, ta, jest, jest coś takiego, że ta grupa stoi. To nie to, że stoicie i dłubiecie sobie w nosach, tylko to jest też to nasłuchiwanie. Nasłuchujecie, czy za wami e, idzie jakaś grupa, ta, która będzie was ścigała. To też jest wasze zadanie. Oczywiście tu cały czas sektory trzymamy. Jeden sektor, znaczy to jest nawigator, tak? Ale drugi i na zmianę sektory i tu mamy sektor, ten ostatni, yy, zamykany przez ostatniego. I wchodzimy na górę i sprawę mamy zamkniętą. I tak to mm, wygląda w nocy i w dzień. <laughs>